Siema. Zobaczcie, to nasza kolejna realizacja. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co o niej sądzicie. Mamy tutaj drewno klejone, pomalowane tekurillą w kolorze grafitowym. Deseczka rynnowa wjechała, wjechały rynny metalowe. Eee, ostatnio jakoś tam się tak często trafiają te roboty, że mocujemy się w pasie rynnowym. Tak więc, żeby było wysoko, żeby było ładnie. Ja mam trochę świra na tym punkcie, ale zobaczcie, no wygląda to kozacko. No i na dachu co? Na dachu poliwęglan lity w kolorze grafitu. Też dobrze to wszystko uzupełnia. Tak więc no my jesteśmy dumni z naszej roboty. Co tu dużo gadać. Tak więc pozdrawiam Was ciepło. Jeszcze raz dajcie łapki w górę, jeżeli Wam się podoba. Napiszcie coś miłego. Niech to się klika, wyświetla. Eee, przydałaby się pomoc w tym wszystkim. Na razie trzymajcie się, cześć.